Cześć, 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 witajcie, witajcie. W dzisiejszym dniu opowiemy sobie o plusach szynoprzewodów magnetycznych, tak jak wspomniałem wczoraj. E, wczoraj mieliśmy minusy, a dzisiaj te plusy, czyli ta bardziej pozytywna część e, szynoprzewodów. Także już Wam tutaj e, włączę i zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o plusy, mamy kilka rzeczy, o których dzisiaj sobie omówimy. To są To jest bezpieczne napięcie, czyli ten bezpieczny prąd, delikatna, niewielka wielkość, także to też jest dużym plusem. Linie świetlne zlicowane z krawędzią. To jest też fajna rzecz, gdzie możemy sobie faktycznie zamocować taki szynoprzewód i szynoprzewód magnetyczny, który nam licuje się z krawędzią, czyli nie widać, nie widać, że coś wystaje poza, jest, są jakieś łapki na zewnątrz, które nam wychodzą, więc to jest tak, że mamy tylko taką linię, czy linię świetlną, czy, czy właściwie linię szynoprzewodu, do którego możemy wpiąć sobie wtedy te linie świetlne, ale o te linie świetlne to chodzi też o to, że same lampy, które montujemy wewnątrz szynoprzewodu, one się nam licują też z tą powierzchnią szynoprzewodu, dzięki czemu nic nie wystaje poza, więc to jest też bardzo duży plus. Efekt końcowy, efekt wow, o którym zobaczycie już, już za moment, także e, zobaczcie. Bezpieczne napięcie to jest numer jeden, czyli dwadzieścia cztery czterdzieści osiem woltów, czyli e, ten prąd, który, który nam schodzi. Tutaj na przykład wyobraźcie sobie, że mamy małe dzieci w domu e, i montujemy sobie taki szynoprzewód, który nam idzie po suficie, po czym schodzi nam na dół aż prawie do ziemi na wysokość, nie wiem, dajmy na to trzydzieści centymetrów od ziemi. No i mamy dziecko, które się bawi, wiadomo jak to dzieci, dzieci lubią kombinować, lubią różne rzeczy wymyślać i, i wtedy takie dziecko, które na przykład z widelcem czy z, z jakimś śrubokrętem mm, idzie w kierunku takiego szynoprzewodu, wkłada ten śrubokręt, mocuje się i kombinuje coś w środku. No i teraz, jeżeli taka szyna, taki szynoprzewód byłby na dwieście trzydzieści woltów, no to uwaga, to by było niebezpieczne i to naprawdę nie polecam tego. Natomiast jeżeli ten szynoprzewód jest na niskie napięcie dwadzieścia cztery czterdzieści osiem woltów, no to nic się nie, tutaj nie stanie. Więc to jest duża zaleta tych szynoprzewodów i ta możliwość, gdzie możemy sobie poprowadzić właśnie na, na ścianę. Co jeszcze? Potem kolejną rzeczą ważną to są delikatność, to jest taki niewielki, niewielka wielkość tego szynoprzewodu, czyli taki szynoprzewód magnetyczny jest dosyć cienki, cieńszy trochę od szynoprzewodów właśnie trójfazowych, ale wysokość jest trochę wyższa. Znaczy są różne rozwiązania, bo są też niższe te szynoprzewody magnetyczne, ale rzadziej są wybierane. Dlaczego są rzadziej wybierane? No właśnie, są wybierane rzadziej dlatego, że w nich nie mieszczą się wewnątrz te linie świetlne. Czyli tutaj jak mamy wysokość taką jak tutaj i wewnątrz włożymy sobie mm, lampę, która nam świeci, taką podłużną, podłużną lampę, e, która świeci jak linia taka świetlna, to ona się mieści nam właśnie w zakres całego tego szynoprzewodu w profilu tym aluminiowym, który tutaj jest.
I to jest duży plus. Więc te wielkości są ważne, a te linie tak wyglądają wtedy. Jeżeli tutaj zamocujemy sobie, no to zobaczcie sobie sami, ona jest zamocowana wtedy w podwieszanym suficie, właśnie w tym szynoprzewodzie na przykład i licuje się nam wtedy z powierzchnią. Więc to jest fajna sprawa, to jest duży plus i to jest coś, co teraz jest najczęściej wybierane, czyli takie linie świetlne plus ewentualnie reflektorki. Możecie sobie sami określić, sami zobaczyć, jaki jest efekt tego wszystkiego. Tutaj na przykład ten efekt końcowy jest szynoprzewodu magnetycznego, który jest wiszący, czyli do tego szynoprzewodu magnetycznego też możemy sobie dołożyć na przykład lampy wiszące, reflektorki. Są też szynoprzewody magnetyczne. Firma L E D C cztery posiada taki, który możemy też, jest podwójny, jest góra-dół, gdzie od dołu możemy sobie zamocować lampy, ale też na górę. Więc to jest też fajna sprawa, tylko wtedy ten szynoprzewód musi być w formie szynoprzewodu wiszącego. Co jeszcze? No to jak sobie zobaczycie, są różne możliwości. Możemy sobie prowadzić właśnie w formie litery L, możemy zakręcać i na ścianę w dół poprowadzić taki szynoprzewód i to jest właśnie ten kwestia bezpieczeństwa i ten plus, o którym wspominałem wcześniej. Także ten efekt końcowy jest bardzo ważny. Możecie sami sobie zobaczyć, sami sobie zaplanować i ten szynoprzewód, pamiętając również o tych minusach, o których mówiliśmy w dniu wczorajszym. No ale plusów też jest, jest, też jest dużo. Sam ten design i ten, ten efekt końcowy, który uzyskujemy, jest naprawdę rewelacyjny. Co jeżeli chodzi na przykład o ściemnianie, bo o tym wczoraj też nie rozmawialiśmy. Tutaj szynoprzewód magnetyczny może być ściemniany poprzez systemy typu Casambi, poprzez system takie inteligentne rozwiązania, bo wtedy jest możliwość wtedy podziału na przykład na sekcje i na obwody. Więc to też jest ważna sprawa, ale na ten temat dobrze skonsul-, znaczy ten temat dobrze skonsultować z elektrykiem, jakie mamy możliwości u siebie, więc to jest też ważne. Co jeszcze z takiego ciekawego, jeżeli chodzi o szynoprzewody magnetyczne? Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że taki szynoprzewód magnetyczny dobrze zastosować na przykład tylko w pomieszczeniach takich zwykłych, dziennych, kuchnia, salon, przedpokój. W łazience, no właśnie, co z łazienką? Niekoniecznie, niby to jest faktycznie dwanaście woltów, znaczy dwadzieścia cztery albo czterdzieści osiem voltów, ale ja do końca bym tutaj nie stosował w łazienkach. Można co prawda w wyjątkowych sytuacjach, ale zastanówcie się, czy, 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 czy to jest na pewno takie ważne, na pewno jest to do, do zrobienia. Tutaj można co prawda zrobić to w ten sposób, w takiej łazience, jeżeli już chcemy, jeżeli już tak na siłę chcemy, no to na pewno ten szynoprzewód nie jest doszczelniany i te lampy nie są doszczelniane, więc tutaj nad prysznicem nie polecam. Ogólnie do oświetlenia ogólnego łazienki jeszcze, jeszcze ale tylko z przesłonięciem tych szynoprzewodów, ponieważ są takie zaślepki, które możemy sobie zamówić i wtedy takimi zaślepkami przysłaniamy sobie te, te tory prądowe, te tory zasilające, w sensie w ogóle cały ten szynoprzewód tutaj od spodu wtedy jest zaślepiony. Więc takie rozwiązanie ewentualnie jest. Także to wszystko na, na dzisiaj, ale jeszcze jedna rzecz. Chciałbym Cię serdecznie zaprosić do zapisania się na nasz Light Letter. To jest newsletter, ale to nie jest zwykły newsletter, ponieważ otrzymujesz informacje związane z wydarzeniami, z nowościami w branży oświetleniowej, designem, który, który też tam występuje, oraz wiedza. I to jest też taka ważna rzecz, że otrzymujesz drogą pocztową, mailem taką dawkę wiedzy związanej też z oświetleniem, którą ja dzielę się z Wami. Także zapisz się koniecznie, to jest bardzo fajny newsletter. U dołu będzie tutaj link w opisie. Natomiast już jutro będzie kolejny temat, kolejny ciekawy temat z oświetleniem związany, ale co to będzie, to zobaczysz już jutro. Natomiast dwudziestego dziewiątego września o godzinie dwudziestej poprowadzę dla Was live. Będzie to sesja Q and A, pytań i odpowiedzi, podczas której będę dla Was, dla Waszych pytań i będę odpowiadał i będziemy tutaj sobie omawiać oświetlenie wnętrz. Także zapraszam serdecznie. Jutro kolejny film. Do zobaczenia. Cześć!